Linia numer 186. Kierunek Kiekrz. Ogrody. Następny przystanek Polska. Przystanek na żądanie. Burzańska. Przelot. Przystanek na żądanie. Pilotów. Tatrzańska. Przystanek na żądanie. Kołobrzeska. Przystanek na żądanie. Smochowice. Łupowska. Braniewska. Człopska. Przystanek na żądanie. Międzyzdrojska. Przystanek na żądanie. Krzyżowniki. Słupska. Przystanek na żądanie. Stobnicka. Przystanek na żądanie. Rekreacyjna. Przystanek na żądanie. Chojnicka. Przystanek na żądanie. Psarskie przejazd kolejowy. Przystanek na żądanie. Nad jeziorem. Przystanek na żądanie. Kiekrz PKM. Kiekrz Kościół. Wilków Morskich. Przystanek na żądanie. Admiralska. Przystanek na żądanie. Kiekrz. Przystanek końcowy.